Witamy w kolejnym serwisie informacyjnym C W R K D I Z w Koninie. Zapraszamy na kilka informacji ze świata doradztwa zawodowego i nie tylko. A zapraszają i Przemysław Trawczyński.
Anna Koziarska. Zaczynamy od E T U S, czyli Europejskiego Tygodnia Umiejętności Zawodowych. Europejski Tydzień Umiejętności Zawodowych to inicjatywa Fundacji Rozwoju Systemu Edukacji. Celem inicjatywy organizowanej w dniach dziewiątego do trzynastego listopada bieżącego roku pod hasłem Kształcenie zawodowe dla zmian ekologicznych i cyfrowych jest podniesienie atrakcyjności i poprawa wizerunku kształcenia i szkoleń zawodowych w Europie.
W tym roku ze zrozumiałych powodów, to jest z zagrożenia epidemicznego, wydarzenie odbywa się w formie hybrydowej. Część spotkań odbyła się w Berlinie z ograniczoną liczbą uczestników, a część w formie zdalnej.
W organizację wydarzeń związanych z Europejskim Tygodniem Umiejętności Zawodowych włączają się wszyscy zainteresowani: nauczyciele, rodzice, przedsiębiorcy, różnego rodzaju organizacje biznesowe, partnerzy społeczni, doradcy zawodowi oraz decydenci. Kolejna informacja również związana jest z Europejskim Tygodniem Umiejętności Zawodowych.
W ramach E T U S, Centrum Wsparcia Rzemiosła, Kształcenia Dualnego i Zawodowego w Koninie, jako regionalny punkt informacyjny F R S E zaprosiło w ramach kampanii informacyjnej do udziału w spotkaniu online Kompetencje Jutra. Prowadzącym był doktor Bartosz Sobotka, autor nowej publikacji pod tym samym tytułem, animator Sektorowej Rady do Spraw Kompetencji, Nowoczesne Usługi Biznesowe. Zajmuje się na co dzień integracją rynku pracy z sektorem edukacji w Polsce i krajach C E. Witam pana doktora Bartosza Sobotkę, który dzisiaj jest z nami, chociaż przebywa obecnie w pięknym mieście Lublinie. Jaką sugestię albo dwie przedstawiłby pan dzisiaj młodym ludziom?
Medal temu, kto by taką jasną sugestię, deklarację mógł sformułować. Ale myślę, że jeżeli byśmy tutaj sformułowali e, sugestię w taki sposób, że uczyć się, uczyć się, jeszcze raz uczyć się, doświadczać, sprawdzać, zadawać pytania, to może byłby to dobry kierunek. W tym miejscu myślę, że chciałbym pozwolić sobie rozprawić się z takim stwierdzeniem popularnym wśród przedstawicieli nowego pokolenia, że, że obecnie nie ma potrzeby przyswajania informacji, tak? Że, że to uczenie pamięciowe no jest passé, gdyż wszystko jest dostępne w internecie, ba, a jutro internet będzie przecież elementem technologii wszczepialnej. Natomiast, natomiast rozwijanie tej pamięci roboczej, czyli zdolności do przechowywania, do przechowywania w tej naszej świadomości wielu informacji, po pierwsze uplastycznia nasz mózg, a po drugie pozwala łatwiej ocenić przyszłe korzyści, rozwijając funkcje prognostyczne. Gdy nie posiadamy bowiem żadnych informacji, nie jesteśmy w stanie nic analizować, tworzyć ani stosować, czyli nie jesteśmy w stanie uczynić tego kroku naprzód, o czym wcześniej żeśmy mówili, tak? Powiem więcej i dosadniej nawet, że kreatywność, która ma być przepustką do naszej lepszej pracy, do lepszego życia, do tego, żeby w sposób umiejętny budować sobie tą ścieżkę kariery, to tak naprawdę nic innego jak sprawna pamięć skojarzeniowa oparta na już nabytej wiedzy, pewnych wrażeniach czy zjawiskach.
A teraz rozstrzygnięcie konkursu graficznego.
Dziękujemy wszystkim, którzy podjęli wyzwanie i spróbowali swoich sił w naszym konkursie zorganizowanym przez C W R K D I Z w ramach Erasmus Day. A oto lista laureatów.
W kategorii wiekowej trzynaście czternaście lat pierwsze miejsce zajęła Amelia Jankowska ze Szkoły Podstawowej numer dwanaście w Koninie.
Drugie miejsce przypadło Tatianie Kędzi ze Szkoły Podstawowej w Kawnicach.
Trzecie miejsce Alicja Koziarska ze Szkoły Podstawowej numer jeden w Koninie.
W kategorii wiekowej czternaście osiemnaście lat pierwsze miejsce zdobyła Karolina Stanna z Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Technicznych w Sąpolnie.
Drugie miejsce zajęła Patrycja Chłopecka z Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Powierciu, ex aequo.
Właśnie, ex aequo z Oliwią Fimiak z Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych w Zagórowie.
Natomiast trzecie miejsce w tej kategorii wiekowej Aleksandra Sołuba z Zespołu Szkół Kształcenia Rolniczego w Powierciu.
Ogromnie się cieszymy, że byliście z nami. Nasi laureaci otrzymają dyplomy, nagrody rzeczowe, które ufundowała Fundacja Rozwoju Systemu Eduka- Edukacji wraz z Centrum Wsparcia Rzemiosła Kształcenia Dualnego i Zawodowego w Koninie. Gratulujemy wszystkim młodym grafikom. Każda praca graficzna była niepowtarzalna, wyjątkowa. Dziękujemy, że byliście z nami.
Bądźcie z nami, niebawem kolejne atrakcje. Zapraszamy na kolejną informację. Rynek pracy wczoraj i dziś.
Osoby lepiej zarabiające śpią dłużej niż osoby z niższymi dochodami. Jak wynika z badań przeprowadzonych przez amerykańską terapeutkę do spraw snu Christabel Magendie, wśród brytyjskich pracowników osoby lepiej zarabiające przesypiają każdej nocy średnio sześć godzin pięćdziesiąt osiem minut, a pracownicy o niższych dochodach o dwadzieścia minut mniej, to jest sześć godzin trzydzieści sześć minut.
Co więcej, wyniki pokazały, że osoby otrzymujące więcej niż pięćdziesiąt cztery tysiące funtów rocznie śpią najczęściej w pozycji zwanej przez badaczkę swobodnym spadaniem, czyli ręce i nogi są swobodnie rozłożone. Z kolei osoby o niższych dochodach wybierają najczęściej pozycję embrionalną. Konkluzja? Śpijmy dłużej, a zarobimy więcej, a najlepiej swobodnie spadając. A teraz kolejna nasza propozycja.
Zapraszamy na materiał filmowy poświęcony jednemu z zawodów przyszłości, który opisze dla nas doktor Kamila Kozak-Stankiewicz z Kutnowskiej Hodowli Buraka Cukrowego w Straszkowie.
Znajdujemy się w Laboratorium Analiz Molekularnych i wykonywane są tutaj takie prace jak pomoc w fenotypowaniu e, związana z genotypowaniem roślin. Czyli e, mówiąc prostym językiem, zanim jakaś roślina wyjdzie w pole i będzie wiadomo, czy ona jest chora, jest nieodporna na jakiś patogen, my możemy się o tym dowiedzieć tu w laboratorium. Zdecydowanie to przede wszystkim mówi nam, czy dana roślina jest odporna, czy nie, ponieważ zaglądamy najgłębiej, gdzie się da, czyli do genów. Charakter prac każdego laboratorium jest troszkę inny. Tak jak tutaj robimy genotypowanie, analizy molekularne, czyli można powiedzieć bawimy się D N A roślinnym, tak w innym dziale będą robili, wykonywali troszkę inne prace, na przykład bardziej związane z tą hodowlą in vitro, bo hodowlą in vitro też trzeba monitorować, jak postępują tam prace. Mamy też dział związany z cytometrią przepływową, gdzie z kolei monitorowane są prace właśnie tego działu in vitro, na bieżąco sprawdzane, czy to, co robimy, jest prawidłowe, czy postępujemy zgodnie z tym, co chcemy osiągnąć.
Hodowla buraka cukrowego to nie tylko najnowsze technologie, które mieliśmy okazję zobaczyć, to także historia. Historia kutnowskiej hodowli buraka cukrowego to ponad sto czterdzieści lat hodowli buraka na ziemiach polskich. Należy wspomnieć, że w Polsce powstała pierwsza cukrownia na świecie. Także mamy duże zasługi. Hodowcami zawsze byli ludzie dobrze wykształceni, którzy nie mogli się spełniać w innych e, dziedzinach. Jednakże takie niespokojne duchy często pozostawały hodowcami.
Mogę jak najbardziej młodzież zachęcić do tego, aby Nie bali się kierunków biotechnologicznych, biologii molekularnej, analiz molekularnych na uczelniach przyrodniczych, biologicznych, ponieważ naprawdę takie firmy jak te stoją, drzwi mają otwarte dla, dla młodzieży. Można powiedzieć, że zawód hodowcy jest troszkę na takim wygaśnięciu, ponieważ mm, po, ludzie młodzi boją się mimo wszystko tych warunków polowych, że gdzieś tam nie podołają. Natomiast połączenie takiej biotechnologii, biologii molekularnej z tą pracą polową naprawdę daje fajny miks na wykonywanie zawodu. No, jeśli chce się coś robić całe życie, naprawdę trzeba to lubić, także no, jest to ciekawy, ciekawy, fajny zawód.
Kończymy jak zawsze żenującym żartem prowadzących.
Z czego składa się łyżka?
Z drążka prowadzącego i komory zupnej.
Dziękujemy za uwagę.
Do zobaczenia!